A co tutaj będzie?
Tu? Tu będzie Dom Kultury.
Tu będzie Dom Kultury. I więcej parku w parku.
Lying here, so hear me out. So let's run, run, run.
Tu będzie Dom Kultury.
Me in and take me out. Let's run, run, run around. Together as we go.
Tu będzie Dom Kultury i więcej parku w parku.
Together as we go. No better way to know. Together as we go.
Dzielnica Główna zasługuje na więcej kultury i więcej zieleni. Dzięki wygranej w konkursie Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego na terenie całej dzielnicy zagoszczą wydarzenia kulturalne, rozrywkowe i rekreacyjne. Powiększy się także park imienia księdza Tadeusza Kirschke. Głosuj na projekty numer 12.2 Tu będzie Dom Kultury i 12.10 Więcej parku w parku. Razem zmieńmy naszą dzielnicę na lepsze.